Pozdrawiam wszystkich słuchaczy, którzy w tej chwili są zjednoczeni ze swoim pasterzem, biskupem krakowskim. Cieszę się, że jest ten portal, że jest ta możliwość naszej rozmowy, a dziś jest to dzień szczególny, dzień wielkanocny. Więc składam najlepsze życzenia wszystkim, zwłaszcza tym wszystkim z archidiecezji krakowskiej, aby te święta były radosne, bo tajemnica, którą obchodzimy, którą w tych dniach żyjemy, to jest tajemnica radosna, że Chrystus zmartwychwstał, zwyciężył śmierć, zwyciężył szatana, jest żywy. I my mamy możliwość nawiązania kontaktu, odkrycia Go w naszym życiu jako Chrystusa żywego, zmartwychwstałego, który przychodzi do nas, aby nas obdarzyć tymi łaskami płynącymi z tej tajemnicy, obdarzyć nas radością wielkanocną. Wszystko na wiosnę budzi się do życia. Chrystus żywy, ale także i przyroda. Mimo że w tych dniach jeszcze widzimy śnieg i zimno, ale ta tajemnica ożywia nasze serce i tą radością pragniemy się dzielić ze wszystkimi, z najbliższymi, w rodzinach, ale także w naszym społeczeństwie, które potrzebuje trochę radości, pojednania, przebaczenia. Życzę, abyśmy wszyscy, i pasterze, i wszyscy jakoś odkryli miłość Chrystusa do nas i żebyśmy się na nowo w tym roku wiary, poprzez wiarę zakochali się na nowo w Jezusie Chrystusie, naszym Panu. Dobrych świąt wielkanocnych życzę wszystkim. Alleluja.